Wiecie co Państwo, siedzę tak sobie w pracy i myślę, pogoda jest taka piękna, wszystko dobrze. Gdzie by tutaj wydostać się sreberkę takie na rozebranie? I patrzę, opa, styczniki. No, to jazda. Hopa, do przodu, srebro. Ale jak to naprawdę, to nie. Tych styczników nie dotykałem. Mam dzisiaj podobne serii A B B S sto dziewięćdziesiąt trzy B dwadzieścia. No sprawdzimy, bo mam takie dwudziestki i mam jeszcze taką, fokusuj się, mam taką jeszcze szesnastkę. Sprawdzimy, ile oni zawierają w sobie sreberka i czy warto ogólnie zbierać takie rzeczy. Ten duży stycznik ogólnie składa się z takich trzech małych i połączony między sobą tutaj takimi niciami. To trzeba wywiercić, rozkręcić i rozebrać. No, najpierw sprawdzimy ten jeden mały. No, czyli jeden taki stycznik mały waży sto dziewiętnaście gramów. Tak, no drogie Państwo, widzimy, że ta seria jest A B B. Już rozwierciłem go. Otwieramy i co my tutaj widzimy? Że to niby wszystko są a, ukryte miedzią, ale jednak niestety nie. I to, co jest dla nas interesujące, to jest ten mały styk. Czekaj, sfokusuj się. O, to ten mały styk ze sreberka. No i w sumie to jest wszystko. Dobrze, na razie odpalimy go, rozbiorę to wszystko i zważymy. Dobrze, tutaj mamy jego wnętrze i tak dla pewnej pewności mamy magnes. Wszystko jest przyciągane. Nie jest to są miedzią, a tylko zwykłe żelazo. O, widzicie Państwo? Wszystko idzie na magnes. Wszystko całkiem idzie. No a więc tak, drogie Państwo, mamy odpalony ten stały styk. Nawet waga jego nie widzi. <laughs> Tak, spróbujmy jeszcze raz. Rzucam. No widzicie, nawet nie reaguje. No, natomiast mamy dwanaście gramów miedzi. Pozdrawiam!